Cześć, witajcie w mojej ukochanej serii. O. No tak, w sumie najbardziej jestem sobą, więc najbardziej ukochana. Wpis treści jest, jak ja to mówię. On będzie oczywiście wklejony w opisie, ale lećmy z tematem, bo raz, że nie ma za dużo czasu, bo już jest <laughs> w pół do szóstej, a to ma o 8 wyjść, także nie wiem, zobaczymy. Punkt pierwszy naszych obrad dzisiejszych. Cześć i witajcie. Już mamy za sobą. Druga rzecz, co mnie bardzo zaskoczyła, 10 tysięcy subskrypcji. No, dla kanału takiego no niszowego jak dla mnie, 10 tysięcy subskrypcji. Nie byłem, wiecie, sam wszystko zaczynałem, nie byłem, nie wiem jak to nazwać, protegowanym, nikt mi nie dał zasięgów, o. Co dzięki wam, no nie ma co ukrywać, no przecież ja sobie sam nie nastukałem 10 tysięcy subskrypcji, wy nastukaliście mi, tak w sumie to tak naprawdę wy mi gratulujecie, a to największe podziękowania to są dla was, dla tych wszystkich 10 tysięcy osób, no kurczę, już takie miasteczko małe, no jest tego trochę. Ale co miałem powiedzieć, no zaskoczyło mnie to 1 listopada <laughs> wieczorem, nie ukrywam, że spodziewałem się, że te 10 tysięcy, no prędzej czy, znaczy spodziewałem się, złe słowo. Wiedziałem, że prędzej czy później to nadejdzie. Sądziłem, że później niż prędzej, dlatego jestem taki nieprzygotowany. Ale co wymyśliłem? Ktoś tam już pisał w komentarzach i w sumie ja też będę chciał to zrobić. Będzie konkurs. Będzie jakiś fajny konkurs, jeszcze nie wiem jaki, ale pracuję już nad nagrodą, bo zawsze to sobie tak wyobrażałem, że jak będzie jakiś konkurs czy coś, to że ta nagroda to nie będzie takie, wiecie, no jakiś przykład, no to używam, tego nie używam, to a to dam na konkurs i niech spada dalej. Nie, nie, nie. Ja właśnie stwierdziłem, że fajnie będzie, że sam bym tak chciał wziąć udział w jakimś konkursie, gdzie dla tego organizatora konkursu on daje naprawdę coś takiego topowego. Na przykład jak ja bym zawsze marzył o czymś takim topowym, wreszcie bym to znalazł, no to z bólem serca, chociaż troszkę też z radością, to bym przeznaczył na konkurs. Dlatego mam już pewną rzecz, ale to musicie mi dać troszkę czasu. Ale będzie konkurs na 10 tysięcy subskrypcji, to już jest ponad 10 tysięcy, będzie fajnie, przynajmniej mam takie wrażenie, mam taką nadzieję, no i nagroda też będzie w konkursie do wygrania też będzie fajna. Jeszcze muszę to tylko, wiecie, poogarniać. No, poogarniać. Lećmy dalej. Właśnie, no, trzeci punkt, kwestia chaosu. Tam mi ktoś pisał o chaosie, ja nie pamiętam. Ja w tym tygodniu nie zrobiłem nic. Chorowałem, praktycznie spadłem. To, że filmiki wychodziły, to był po prostu jeden wielki cud.
A mogę w sumie wam powiedzieć, bo tak jesteście w mniejszości. Ja sobie zawsze planowałem tak, żeby te filmiki mieć właśnie takie 3, no tak na tydzień, 3 filmiki nadstanu. I właśnie teraz właśnie wykorzystałem ten nadstan. Mnie praktycznie położyło od Wszystkich Świętych. Leżałem, umierałem, leżałem, umierałem. Dzisiaj jest lepiej, ale jest na tyle lepiej, że jest dopiero 17. Znaczy na tyle jest lepiej, ale na tyle jeszcze jest źle, że jest 17:30, a ja się dopiero biorę za zrobienie tego, bo wcześniej nie dałem rady. Zresztą teraz też jest kiepsko, ale mam nadzieję, że nie będzie bardzo chaotycznie. Dlatego też nie odpisywałem na komentarze. Nie chcę powiedzieć, że to troszkę olewałem, ale no tak, po prostu nie dawałem rady, no i tyle. Wypuszczałem te filmiki i na zasadzie niech się stanie, co się ma stać, bo inaczej musiałaby być przerwa, a nie chciałem tej przerwy. I tam ktoś właśnie poruszył <clears throat> kwestię chaosu. To jest tak, ja najczęściej staram się, żeby odcinki złomowe były wtorek, czwartek, sobota. Żeby tam były właśnie z wypadów złomowych, niekiedy z jednego dnia, niekiedy to jest miks z 2 dni. Chyba hardcore to było chyba takie, nie, 2 dni było chyba najwięcej, nie było 3 dni. To 2 dni było najwięcej. Do tego środy i w piątki coś z tego warsztatu, z tego czy z tego mojego domowego. Plus w poniedziałek te ogłoszenia parafialne, w niedzielę święto. <laughs> I teraz tak, ideałem by było, ja wiem, że na przykład to sobie znajduję we wtorek, w środę to sobie naprawiam, w czwartek znajduję coś, w piątek to sobie naprawiam. No niestety nie ma tak dobrze. Na przykład to jest lampka rowerowa, to taka fajna, znaleziona wieki temu. Jak widzicie, no jeszcze jej nie zrobiłem. Teraz przez tą chorobę też w ogóle będą plecy, ale no będę, no kurczę, no czasami i tak bywa też, no nie ma co, nie ma co. Dlatego kwestia chaosu, no mam pewien pomysł, żeby to jakoś, nie wiem, jak to powiedzieć, unormować, ogarnąć trochę, może ogarnąć bardziej, no ale ten tydzień teraz tej przerwy też mi nie pomógł. Dlatego tak jak się chciałem wytłumaczyć. O, i tutaj chcę, w ogóle miało być tak samo o tej chorobie, miałem powiedzieć w tym trzecim punkcie, a to już wiecie. Jak już jesteśmy przy tym, plany na ten tydzień. No jutro będzie na pewno jakiś tam odcinek złomowy. Co będzie dalej? Nie wiem. Dzisiaj się nie czułem na siłach, żeby jechać gdzieś. Więc <laughs> kończy się materiał. O, może coś zmontuję tutaj, coś prostego jutro. Kurczę, nie wiem.
Właśnie to jest taka lipa, jak się znowu taki właśnie taki, nie chcę powiedzieć swojej działalności, ale no jak się tak coś samemu kombinuje, nie ma się tego L4, nie ma się tego, dlatego sam sobie zrobiłem ten bufor tylko trzech odcinków. No nie wiem, ciężko mi będzie powiedzieć, jak będzie wyglądał ten tydzień. Na pewno jutro się widzimy, a czy się później widzimy, no to nie wiem. Chyba na charakterze, jak to się mówi. Dobra, parę osób mnie też pyta, co z film z renowacji wózka. Wózek jest skończony. Według mnie fajnie wyszedł. Muszę tylko ten film poskładać. Chciałbym go poskładać na 11 listopada. Czy go zmontuję? Nie wiem. Nie wiem, bo to będzie bardzo długi filmik. Zresztą też chcę się bardzo przyłożyć do tego filmiku, więc nie wiem. Nie mam pojęcia, czy się uda, czy się nie uda. Zobaczymy. Bla, bla, bla. Szóstka. A, wiem. Dalsze wycieczki na złomie. No tak. Planuję gdzieś dalej pojechać. A wiem, to nawet pamiętam, kto to napisał. Kanał zablokowany. Czy coś takiego. Przepraszam za pomyłkę nazwy, ale ja nawet chwaliłem tą nazwę, więc... Tak, planuję gdzieś dalej pojechać. Miałem jechać w tamtym tygodniu. No i... Dupa. Dupa. Ale planuję, tak, chcę bardzo. Dużo pytań było <clears throat> z tego... <coughs> O, przepraszam. O, będzie ciężko dokończyć. Dużo pytań było od pana od przewijania, od tego wirniku. Tak, pan naprawdę wziął 60 zł, nie kłamię was, plus 3 dychy za łożyska. I to jest taki starszy pan, koło 60. On sobie siedzi w takiej piwnicy w bloku. Ta piwnica jest taka <laughs> bardzo śmieszna, bo ma tak, nie wiem, 2,5 metra szerokości, a jest bardzo, bardzo długa i to po prostu się ciągnie przez połowę, się ciągnie taki stół warsztatowy. Tam ma jakieś imadło, czy ma dwa imadła i ma, nie wiem, powiedzmy, że ma, tu jest stół, tu jest pół metra przerwy, coś takiego, a za nim jest pełno gratów, pełno, pełno, pełno silników, jakiś tam pił, nie pił, cudów, nie widów. Pan sobie dorabia to chyba, znaczy w sumie nie pytałem go, czy w pracy, czy tylko poza pracą. Tego nie pytałem, więc w sumie nie mogę wam powiedzieć, czy po robocie, czy w wolnym czasie, no nie wiem. Generalnie pan sobie tam rzeźbi, nie potrzebuje rozgłosu, dlatego nie mogę niestety wam dać namiaru, ale musicie wierzyć na słowo, że tyle kosztowało. Zresztą nie mam w tym żadnego biznesu, żeby to was skłamać. Jak ktoś nie wierzy, no to nie wiem. Nie 60 zł, a 600 zł, no. I tyle. A, tak, kurde. A ósmy punkt, toczenie. O, mam pytanie, bo tak kręcę te perełki elektryczne, no bo nie jestem w domu rodzinnym, tylko tutaj w tej mojej wynajmowanym. Może się za niedługo uda pojechać do domu rodzinnego. Może coś bym tam potoczył, powiercił, pospawał. I teraz pytanie do was, chyba pierwsze pytanie <laughs> dzisiaj.
Pierwsze pytanie, czekajcie, ile ja już nagrywam? 9 minut, o to trzeba przyspieszyć. Pierwsze pytanie do Was, czy też interesowałby Was taka tematyka, bo liczę, że też, no dajcie znać po prostu. A właśnie, dziesiąteczka. A nie, czekajcie, dziewiąteczka, tak. To jest ważny punkt, ja to kiedyś mówiłem, ale jeszcze raz muszę powtórzyć. Jest problem z mailami. Mój program, <laughs> jak się okazało, po prostu czasami wysyła z jednego konta, czasami z drugiego konta odpowiada, czasami jak piszecie na stalowe, to odpowiada z mojego prywatnego maila, jakieś takie w ogóle kurde kosmos. I czasami jest tak, Grzegorz mi to ostatnio zwrócił uwagę, że moje wiadomości czasami trafiają do spamów do ludzi, więc jeśli nie odpisuję długo, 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 to sprawdźcie w spamach, bo ja z tym muszę posiedzieć, tylko no wszystko, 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 no i tak się robi, tak wiecie o co chodzi. Jedna rzecz, druga, trzecia, czwarta, 16., 50. i jeszcze tydzień choroby i dupa zbita. Dziesiąteczka. Postaram się wejść na jeszcze lepszy poziom, bo GoPro jest świetne. I to będzie tak, przynajmniej tak zakładam. GoPro ląduje na łebek. Tutaj mam, nie wiem gdzie ja mam tą, a gdzieś tu mam tą opaskę, na łebek. iPhone, ten co zawsze nagrywałem, ląduje na ten statyw i na ten statyw. Plus dodatkowo <clears throat> chciałbym targać głos nie z GoPro, bo jest taki, jest w stereo, ale taki mam wrażenie, że gorszy. Tylko targać głos z iPhone'a, bo tam mam mikrofon zewnętrzny. Wiecie, taki krawatowy, sobie przypiąć krawatowy do kurteczki. Tym robić, iPhone'em robić zoomy, a GoPro robić no tak no z pierwszej osoby, jak to się mówi. Mam nadzieję, że to już będzie naprawdę taka fajna jakość. Może przerost formy nad treścią, może nie, nie wiem, zobaczymy. Ej, czekaj, co tu się stało? A, 11. punkt. <clears throat> Tylko sobie odchrząknę, bo bardzo ważny punkt. Ej, co tu się stało? Mam pomysł, jak możecie mi pomóc. No bo wiadomo, mogę was prosić o pieniążki, wpłacajcie, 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 ble, ble, ble. Ja tam kiedyś założyłem tam Patronite'a, w sumie tam mam jakieś Buy Coffee, tak się chyba to nazywa. Nawet miałem zrzutkę przecież na to GoPro, to niektórzy wpłacali i dzięki temu w sumie jest to GoPro, także to też wasza zasługa. Ale teraz tak, ja sobie wymyśliłem, że ta taka powiedzmy elita śmietanka tego kanału, która ogląda te odcinki poniedziałkowe, dla których nie jest to nudne, możecie mi bardzo, bardzo pomóc. Jak? Już wam mówię. W opisie pod tym filmem dam link do filmu. Ten film za każdym razem postaram się dać nowy. To będzie film na kanale Fuchmeister. Kurczę, coraz ciężej mi gadać. To będzie film na kanale Fuchmeister. I teraz tak.
Jeśli masz te 10-15 minut, bardzo bym cię prosił bardzo ciebie, żebyś wszedł, weszła na ten link i poświęciła ten <coughs> przepraszam bardzo, i poświęciła tą chwilkę, żeby oglądać ten film. Po co ja to potrzebuję? Dla zasięgów. Tylko i wyłącznie dla zasięgów. A ten mój drugi kanał, a właściwie tak naprawdę to jest mój pierwszy w życiu kanał, Fuchmeister. To ma być coś takiego jak Grzegorz mi później podesłał link, jak Gear Show. Chociaż kiedyś był taki kanał Chucky 2009 A, ale już go nie ma, bo on tam się coś... A nieważne, nie wchodząc w szczegóły. Ja bym po prostu chciał z mojego Fuchmeistra zrobić właśnie taki Gear Show. On tam nie mówi po angielsku, więc sobie poradzę. I musiałbym hello and welcome in my YouTube channel. What we do today? Wiecie, ten angielski mój to jest taki, by był taki, no pewnie bym go podszkolił oczywiście. Pewnie bym się musiał bardzo przygotowywać na te odcinki, ale zauważyłem, że ten Gear Show nic nie mówi, tylko po prostu no, na przykład kiedyś tam robił jakiś odkurzacz Makity, kiedyś tam takie różne rzeczy i kurczę, tak sobie pomyślałem, takie ciche marzenie, może w tą stronę zaatakować? Jakby to był na rynek amerykański, znaczy nie tylko amerykański, ale zagraniczny. Tam są lepsze prowizje. U nas żadne, to każde oprócz żadnych są lepsze. Tam inaczej YouTube płaci, bo reklamodawcy, no to jest jednak nie Polska, tylko jest rynek, wiecie, no Ameryka. Może by się udało. A w sumie, no kurczę, właśnie co tu prosić, bo no... Jakby to powiedzieć, dajcie mi chwilkę. Jeśli ja postaram się na każdy poniedziałek przygotować nowy filmik. Dzisiaj niestety nie dałem rady. Dam filmik z tego, jak budowałem stół warsztatowy, ten spawalniczy. Ten film chyba trwa około 10-15 minut, coś takiego. Jeśli żal Ci 10-15 minut, to bardzo bym Cię prosił, otwórz sobie nowe okno incognito, cyk, cyk, i wrzuć tam tego linka, puść ten film, żeby się odtwarzał, wyłącz sobie dźwięk, a Ty rób sobie, nie wiem, w swoim, no co tam chcesz aktualnie w swoim czasie, nie wiem, przegnaj polskiego YouTube'a, wszystko jedno. Jeśli się nie pomyliłem i dobrze odczytuję algorytmy YouTube'a, to ten algorytm YouTube'a i tak mi zaliczą po prostu, że ktoś oglądał ten filmik i po prostu, wiecie, nabiją mi wyświetleń. I tak mi możecie w sumie, taka pierdółka tylko, no bo jak ktoś chce oglądać, to będzie mi bardzo miło, a jeśli ktoś nie chce oglądać, no to w sumie tak naprawdę nic nie straci przy tym oknie incognito i przy tym jeszcze wyciszonym dźwięku. Mi to bardzo zrobi wyświetlenia, bo ja w sumie tam jeszcze nie mam monetyzacji, też wam o tym nie mówiłem, ale mi to bardzo pomoże, więc No a z ciebie no stosunkowo no niewiele to będzie kosztować. No chwila może mordęgi ze mną. A mi byłoby to naprawdę miło i bardzo by mi to pomogło. I wtedy właśnie chciałbym, tak sobie wymyśliłem, że na każdy poniedziałek bym przygotowywał nowy filmik, żeby tam wrzucić i was prosiłbym, że co dzisiaj. No także jeśli byście mogli, to byłbym bardzo, bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Dobra. Aha, no, mam jeszcze, ogólnie to mam kilka pomysłów, jak to wszystko zrobić, no ale kurczę, znowu mi ten tydzień wypadł. Ja nie mogę tego tygodnia zaplanować, tego spiąć, co jest dzisiaj, co dopiero zaplanować coś nowego, ale sami słyszycie, że jest kiepsko. A i ostatni punkt, <laughs> 13. Dostałem, no, jeśli mam być szczery, nigdy w życiu czegoś nie dostałem za darmo. Żadnego prezentu. Nie mówię od rodziny na święta, no wiadomo, nie? <laughs> No, powiem wam tak. Tą przesyłkę <laughs> odebrała mi żona w sobotę wieczorem i pierwszy <laughs> raz w łóżku przymierzałem to, co tu dostałem od Gala Anonima, bo nie chciał, żebym, no po prostu, że pod Anonima dostałem. Zobaczcie sobie jaki zestaw. Koszula flanelowa, LK. Dziękuję, dobrze, dobrze trafił. Dwie pary rękawiczek. I te buciki BHP. Patrzcie, jakie buty, kurde. I ja te buty w sobotę <laughs> wieczorem tak około 21, 22 przymierzałem leżąc w łóżku. No <laughs> jeszcze pierwszy raz przymierzałem buty BHP leżąc w łóżku. Znaczy w ogóle pierwszy raz chyba przymierzałem buty leżąc w łóżku. A już nie mówiąc o BHP. Buty są świetne, kurczę, leciutkie, ale już z noskiem, skórzane, bardzo, bardzo wygodne. Jeszcze jest ten wentylacyjny. Ja miałem kiedyś takie buty, ale to są takie, no, takie tańsze, najtańsze w sumie jakie były. Te są zarąbiste, polskie. Podeszwa mięciutko, patrzcie jaka ten. Jestem tak zadowolony, po prostu nigdy w życiu od nikogo nic nie dostałem i do mnie to jest pierwsza rzecz. Jeszcze się napatoczyło z tymi 10 tysiącami subskrypcji. Jestem... <sighs> Po prostu to jest dla mnie no, coś takiego naprawdę tak mocno na serce, że tak grzeje, że jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. Napisałem Ci maila dopiero dzisiaj, ale wcześniej nie dałem rady. Bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę no nie trzeba było, jestem no przeszczęśliwy, naprawdę. No taki kurde, no prezent na święta, co by nie mówić. Hmm? <laughs> Aż mi żal ich używać, jeśli mam być szczery. Dobra, bo sam już się męczę, a to już tak już pewnie... O, 18 minut, no to 3 za długo. Nie wiem, czy zrozumiecie ten chaos, dlatego jak zwykle te podpunkty wpiszę w opisie. Dam ten link, choć dam tam też ten link do tego Do tego mojego kanału Fuchmeister. Tam dzisiaj będzie stół, od razu mówię, także no jeśli ktoś chce poświęcić te 10 minut albo z tym oknem incognito te 2 minutki, minutkę, żeby to ustawić, to będzie mi bardzo miło, a mi to bardzo pomoże. A następnym razem, bo dzisiaj miałem powiedzieć, ale następnym razem wam powiem, skąd się wzięła w ogóle nazwa Fuchmeister. I tak, to będzie od Fuch. <laughs> No, tym pięknym widokiem. O, pięknie. Tym pięknym widokiem się z wami żegnam. Przepraszam, że tak wiecie, nie odpisywałem w tym tygodniu, tak. To nie jest to, że to olewałem i w ogóle nie myślcie sobie. No. Jeśli ten odcinek wyszedł też chaotyczny, to też proszę, musicie mi wybaczyć, bo jest jak jest. Dobra, dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.